Dzień dobry, i co mam powiedzieć? Tak, zgadzam się. Tak, tak. Zgadzam się, tak, bo po tych trzech spotkaniach można powiedzieć, że nie sam fakt, że Górnik ma 5 punktów, tylko sposób, jaki je zdobył, mówi o tym, że są w bardzo dobrej formie i rzeczywiście czeka nas bardzo trudne spotkanie.
Jest pan zaskoczony formą Górnika?
Cieszę się, że Górnik gra w ten sposób, bo każdemu życzę dobrze, Górnikowi również. Oczywiście nie w niedzielnym meczu, bo każdy broni swojej sprawy. Ale jest to na pewno niespodzianka, chociaż z drugiej strony w Górniku aż tak wiele się nie zmieniło, bo mówiło się o odejściu kilku zawodników, a oni w sumie zostali na następny sezon i to też pomaga im w tym, że ta drużyna z roku na rok, nie zmieniając składu, gra zdecydowanie lepiej pod okiem Adama Nawałki.
A co poza stabilizacją jest dzisiaj siłą Górnika jeszcze?
Konsekwencja, z jaką gra. Górnik jest drużyną bardzo agresywną, nie pozwalającą przeciwnikowi grać spokojnie, zmusza do podejmowania szybkich decyzji, co powoduje, że często odzyskuje w ten sposób piłkę. I zespół dobrze zorganizowany, który bardzo szybko przechodzi też z defensywy do ofensywy i odwrotnie. Widać, że Górnik to po prostu drużyna poukładana, w której moim zdaniem nie ma wielkich, wielkich gwiazd, ale jest na pewno kolektyw, który wie, czego chce.
Nie lubi pan wracać do historii, ale odżyją pewnie wspomnienia jakieś, prawda?
Nie, nie, nic podobnego, nic podobnego. To, co w mojej głowie zostało z historii piłki, to jest i będzie zawsze. Nie ulega wątpliwości, że najlepsze wyniki sportowe jako zawodnik osiągałem w Górniku Zabrze i to na pewno nigdy, nigdy się nie zmieni. I był to naprawdę bardzo dobry okres w mojej karierze.
Jakieś problemy kadrowe przed tym meczem? Co z Ljuboją? Czy wiadomo, czy będzie w stanie zagrać?
Wydaje mi się, że jutro zadecydujemy po treningu, po jutrzejszym treningu, czy Daniel jedzie z nami, czy nie jedzie z nami. Ja powiem tak, jeśli Daniel powie, że jest zdolny do gry, to Daniel będzie grał. Jeśli nie, no to odpuścimy sobie i poczekamy, aż się w pełni wyleczy na mecz z Polonią Warszawa.
Poza Vrdoljakiem wszyscy zdrowi, gotowi do gry?
No tak, Wolski, Efir, tak, poza tym wszyscy są zdrowi i gotowi do gry.
Wolski jeszcze.
Panie trenerze, w tej nowszej historii to pan również może być zadowolony po meczach z Górnikiem, szczególnie w Zabrzu, jako trener warszawskiej Legii.
No tak, już nie jeden dziennikarz mnie pytał o to, natomiast ja nie przywiązuję większej wagi do tego, co było. Nie wiem, nie lubię żyć historią, wolę żyć dniem dzisiejszym. Są pewne sytuacje, pewne spotkania, które zapadają w pamięci, chociażby człowiek nie chciał, no bo na tak dużą ilość spotkań, jaką rozegrałem w swoim życiu, no wiadomo, że wiele spotkań się nie pamięta i ja na przykład nie pamiętam spotkania takiego, gdzie z Górnikiem wygraliśmy w Warszawie 1-0 i ja podobno bramkę strzeliłem. No, takie są sytuacje, że no ja nie przywiązuję do tego większej wagi. Grałem jako piłkarz, cieszyłem się z tego, co robię. W historii coś tam zostało, jakieś tytuły, jakaś opinia po mnie jako zawodniku i tyle, nic więcej.
Ale te dwa zwycięstwa po 3-0 w Zabrzu pewnie pan pamięta, no bo nie każdy trener ma okazję wygrywać dwa razy w takim stosunku właśnie w Zabrzu.
Dwa? Jedno pamiętam 3-0, drugie też 3-0, tak? Jedno pamiętam 3-0 i bodajże dwie bramki strzeliłem. Mecz, o którym się mówiło dosyć dużo, podejrzany, że gdzieś tam jakiś mecz sprzedany. To są bójdy, ale wtedy było wiadomo, że jakikolwiek układ między Górnikiem a Legią i odwrotnie nie miał prawa bycia. To były dwa zespoły, które w tamtym czasie były najlepszymi zespołami w kraju. Nasza liga była bardzo mocna, były inne zespoły, które chciały konkurować z nami, ale akurat w tym okresie czasu to Legia i Górnik walczyły o mistrzostwo kraju. W jednej i w drugiej drużynie było mnóstwo reprezentantów kraju. O jakichkolwiek układach wtedy nie mogło być mowy. W większości przypadków było tak, że Górnik wygrywał na własnym boisku, Legia na własnym boisku, natomiast no Górnik rzadziej się potykał z tymi przeciwnikami słabszymi i wtedy zdobywał tą przewagę nad Legią, bo potencjał jednej i drugiej drużyny był bardzo podobny.
Przy pierwszym podejściu do Legii jako trener też pan dwa razy wygrał w Zabrzu 3-0, teraz będzie powtórka?
No myślałem, że o tym 3-0 mówi, bo rzeczywiście w Zabrzu chyba nie przegrałem jeszcze jako trener, bo też z Polonią Bytom zremisowaliśmy bodajże 1-1 i oby ta passa trwała dalej, bo w tym kierunku chcemy podążać. Mieliśmy rzeczywiście udany początek ligi.
Górnik również, przerwa dwutygodniowa. Wtedy, kiedy wszystko dobrze się układa, to często my trenerzy mówimy, że szkoda, że jest ta przerwa. Wtedy, kiedy nie idzie, to ona jest bardzo, bardzo potrzebna. Spodziewam się dobrego spotkania. My chcemy grać naszą piłkę, piłkę kombinacyjną, piłkę otwartą, efektywną i miłą dla oka również. A Górnik no, będzie prezentował ten futbol, który pokazał do tej pory. Nieustępliwość, pressing, taki rodzaj piłki na Śląsku na pewno się podoba, bo tam kibice wymagają przede wszystkim od zawodnika pełnego zaangażowania w meczu i wtedy nie mają do nich pretensji.
A czy Legia też postawi na futbol jak do tej pory, czyli postawi pan raczej na grę ofensywną w Zabrzu?
No tak jak mówiłem przed chwilą, że będziemy starali się grać swoją piłkę, to znaczy piłkę kombinacyjną, efektywną i efektowną. Też zależy dużo od tego, na ile nam przeciwnik to pozwoli, bo na pewno Górnik będzie chciał zagrać spotkanie, narzucając swój styl gry. A jeśli to będzie ciągły pressing, walka twarda, no to może być mniej płynności w tej grze, ale nie z tego względu, że ktoś nie chce, tylko w ten sposób się może ułożyć mecz. Najlepszym rozwiązaniem na pewno by była strzelona bramka przez jakiś zespół. Wtedy mecz się otworzy zdecydowanie bardziej. Oby to była nasza bramka, bo my też wiemy, że wtedy nam się gra o wiele lepiej.
Pan kiedyś bezproblemowo przeszedł z pozycji lewego pomocnika na napastnika, no ale dzisiaj zarówno Radovic, jak i Salinas lepiej się czują w środku niż na boku. To kto ewentualnie z nich zastąpi Ljuboję, gdyby nie był gotowy do gry?
Oni się powinni czuć dobrze na każdej pozycji, bo są to zawodnicy, którzy mają na tyle umiejętności, że tak powinno być. Zawodnicy czasami nie zdają sobie sprawy z tego, jakie bogactwo posiadają, mając taką umiejętność gry na dwóch czy trzech pozycjach w linii pomocy. No to nie jest takie trudne, a jeśli zawodnik to robi, to jego wartość też wzrasta, bo dla każdego trenera mieć możliwość postawienia danego pomocnika na jednej czy drugiej stronie lub też w środku, no to jest super, super sprawa. Wydaje mi się, że ci zawodnicy potrafią zagrać praktycznie na każdej pozycji, jeśli mówimy o ofensywnej grze, to znaczy za napastnikiem, czy też na jednym czy drugim boku. Być może ktoś się czuje troszeczkę lepiej.
na danej pozycji. Natomiast zbyt często zdarza się tak, że zanim tam zagra, już mówi, że to nie jego pozycja. Nie w ten sposób. Trzeba być przekonanym do tego, że na tej pozycji zagram dobrze, a oceniaj się po meczu, a nie przed.
No to kto dzisiaj jest bliżej w tej pozycji, z tej dwójki?
Nie, dzisiaj nie będziemy mówili o składzie, kto zagra. Ja wiem, że Jorge na przykład pokazał się w ostatnim spotkaniu naprawdę z dobrej strony, ale ja mam swój sposób wprowadzania zawodników do pierwszego zespołu i nie wydaje mi się, aby to musiało wszystko po jakimś dobrym spotkaniu od razu powodować, że dany zawodnik już jest w pierwszym składzie. No, na pewne rzeczy trzeba też sobie zasłużyć i będziemy szli spokojnie, wprowadzając młodzież, która często pokazuje, że potrafi grać lepiej niż nie jeden doświadczony zawodnik, ale innym razem niestety jest odwrotnie. Także spokojnie, wydaje mi się, że na razie robimy to dość dobrze.
A czy Milik to jest ten zawodnik, na którego trzeba jakoś szczególnie uwagę zwrócić?
No w tej chwili, jeśli mówimy o ofensywie Górnika, to na pewno tak. Młody chłopak, bardzo dobrze zapowiadający się, jeśli mówimy tutaj o przyszłości tego zawodnika. Na pewno wszystkich zaskoczył pozytywnie, bo w tak młodym wieku jest naprawdę ważną postacią w zespole Górnika i tak, nie ulega wątpliwości, że będziemy musieli uważać na niego, bo jest to zawodnik, który strzelał już bramki z rzutów wolnych, strzela bramki, bo gra bardzo dobrze głową, nie tylko ze względu na swój wzrost, ale również jest dobrze wyszkolony technicznie, a co jeszcze dla mnie jest bardzo ważne, widać u niego to cwaniactwo boiskowe mimo tak młodego wieku. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.